Chcieli mnie oszukać historią o lekach i skończyli zdemaskowani przed rodziną. Prawda, której nie mogli ukryć. Jadalnię, niegdyś wypełnioną gwarem rozmów i zapachem niedzielnego lunchu, teraz zapadła ciężka cisza, taka, która poprzedza burzę. Oczy wszystkich zwróciły się na butelkę tabletek leżącą na stole obok nietkniętego talerza dziadka Antonio. Etykieta, wcześniej dyskretnie skierowana w dół, teraz oznaczona pogrubionymi literami, chlorpromazyna sto miligramów. Lek przeciwpsychotyczny. Lekarstwo na uspokojenie tych, których uspokajanie nie było potrzebne. Wujek Rodrigo, zawsze najbardziej elokwentny w rodzinie, próbował wstać, ale głos mu się trząsł. To dla wywarcia presji, Antonio. Lekarz powiedział, że... Kłam. To słowo opuściło moje usta, zanim zdążyłem przestać. Wszyscy odwrócili się do mnie zaskoczeni. Nie byłam wnuczką, która zabierała głos poza kolejnością i rzucała wyzwanie starszym. Ale dziś nie miałem wyboru. Ten lek nie jest przeznaczony na ciśnienie krwi. To dla chorych psychicznie. A dziadek nie jest chory. Mama mocno trzymała mnie za ramię, wbijając palce w moją skórę. Zamknij się, Lorou. Nie rozumiesz. Rozumiem. Otworzyłem torbę i rzuciłem na stół gazety, które wydrukowałem w bibliotece publicznej. Czytałem o tym. Chlorpromazyna powoduje senność, zaburza pamięć, czyni człowieka uległym. Jak zombie. Spojrzałem każdemu w oczy. Chciałeś, żeby dziadek był cicho. Żeby nie przeszkadzać w sprzedaży domu. Pstryknięcie było niemal fizyczne. Ciocia Marysa westchnęła głośno, jakbym właśnie napluła na jej urodzinowy tort. Dziadek Antonio jednak tylko patrzył, a jego oczy błyszczały jasnością, której nie doceniali. Czy to zatem prawda? Jego głos, choć słaby, przeciął powietrze niczym ostrze. Chciałeś mnie odurzyć, żebym mógł podpisać papiery? Wujek Rodrigo przeczesał dłonią włosy, pot spływał mu po czole. To nie tak, tato. Chcemy dla ciebie tylko tego, co najlepsze. Ten dom jest za duży i trudny w utrzymaniu. Pieniądze ze sprzedaży zagwarantują dobre mieszkanie, blisko szpitala, z opiekunami. Opiekunowie? Dziadek roześmiał się suchym, pozbawionym radości dźwiękiem. Albo strażników. Nie chcesz się mną opiekować. Chcą mnie zamknąć w miejscu, gdzie nie będę przeszkadzać w twoich planach. Prawda była jak kwas, żrąca, niemożliwa do zignorowania. Moja kuzynka Sofia, która do tej pory milczała, zakryła twarz rękami. Tego nie wiedziałem, mruknął.
Myślałam, że to po prostu lek na uspokojenie. Oczywiście, że nie wiedziałeś. Głos mi drżał ze złości. Bo mówili tylko to, co było istotne. Tak jak zrobili to z dziadkiem, kiedy powiedzieli, że sprzedaż odbyła się dla jego własnego dobra. Dziadek Antonio odsunął krzesło i wstał. Mimo że miał osiemdziesiąt dwa lata, jego postawa była prosta i imponująca. Przychodzi. Jego głos nie pozwolił na odpowiedź. To jest mój dom. Moja żona zbudowała go własnymi rękami, cegła po cegle, podczas gdy ja pracowałem w fabryce. Nie pozwolę, żeby sprzedali to za moimi plecami, jakbym już był martwy. Ciocia Marysa próbowała protestować, ale uciszył ją gestem. Jeśli chcesz o tym porozmawiać, niech to będzie z prawnikami. I z Laurą u boku. Jego wzrok zwrócił się ku mnie i po raz pierwszy od miesięcy dostrzegłem w nim coś poza mgłą wieku, wdzięczność. Masz odwagę, dziewczyno. Więcej niż tych razem. Następne kilka minut było burzliwe. Wujek Rodrigo i ciocia Marysa wyszli wściekli, grożąc, że rozwiążą tę sprawę w sądzie. Moja matka płakała, rozdarta między lojalnością wobec brata a wstydem, że była wspólnikiem. Sofia i mój kuzyn Lukas milczeli, jakby dopiero wtedy zdali sobie sprawę z zgnilizny kryjącej się za ich dobrymi intencjami. Kiedy sala w końcu opustoszała, zostałem tylko ja, dziadek i butelka tabletek rzucona na podłogę na znak porażki. Dziękuję, Lorou. Westchnął, ponownie siadając. Ale teraz, co zrobimy? Nie znałem odpowiedzi na wszystkie pytania. Ale miał pomysł. Walczymy. Wziąłem jego notatnik, w którym zapisywał wspomnienia i relacje. Czy masz wszystkie dokumenty dotyczące domu? Pismo Święte, świadectwo. Tak. I więcej. Uśmiechnął się, a w jego oczach pojawił się figlarny błysk. Twoja babcia wszystko trzymała. Nawet listy, które twój pradziadek pisał podczas wojny. Ten dom jest prawnie nasz. I nie pozwolę im tego nam odebrać. Bitwa, która zwyciężyła. Kolejne miesiące były wyczerpujące. Wujek Rodrigo pozwał dziadka za tę niezdolność umysłową, utrzymując, że nie jest w stanie zarządzać własnym majątkiem. Zatrudniliśmy prawnika świeżo upieczonego, ale błyskotliwego młodego człowieka, który po usłyszeniu tej historii zgodził się pracować za symboliczną opłatę. Zaplanowano badania lekarskie, raporty podważono. Rodzina była podzielona, jedni wspierali dziadka, inni nazywali go upartym i samolubnym. Ale punkt zwrotny nastąpił, gdy odkryliśmy wiadomości na telefonie komórkowym cioci Marysi. Rozmowy z agentem nieruchomości, rozmowy o jak najszybszym opuszczeniu domu, o wykorzystaniu tego, póki staruszek jeszcze tego nie podejrzewa. To był dowód, że wszystko zostało zaplanowane. Sędzia był kategoryczny, nie było podstaw do uznania dziadka za osobę niezdolną do pracy. Sprzedaż została zablokowana.
I jak na ironię, wujek Rodrigo i ciocia Merysa zostali zmuszeni do pokrycia kosztów procesu z powodu postępowania sądowego prowadzonego w złej wierze. W dniu ogłoszenia wyroku dziadek Antonio jak zawsze siedział na werandzie z kawą i gazetą. Ale tym razem w powietrzu wisiało coś innego. Spokój, jakiego wcześniej nie było. Myśleli, że nie zrozumiem. Powoli upił łyk kawy. Ale nigdy nie powinniśmy lekceważyć starca. Widzieliśmy już wiele. I nauczył się nie ufać. Usiadłam obok niej i patrzyłam na ogród, który tak bardzo kochała moja babcia. A teraz? Co robimy z domem? Uśmiechnął się, a jego oczy pogrążyły się we wspomnieniach. Mieszkamy w nim. Dopóki to już nie działa. A kiedy nadejdzie ten dzień, ujął moją dłoń, a jego sękate palce ściskały moje z zaskakującą siłą. Ty decydujesz. Ponieważ tylko ty zrozumiałeś wartość bezcennych rzeczy. Wiele lat później, kiedy dziadek Antonio odszedł oczywiście we własnym łóżku, otoczony zdjęciami i zapachem świeżej kawy, dom pozostał. A ja, jak obiecałem, zaopiekowałem się nią. Nie jako ciężar, ale jako dziedzictwo. Jeśli chodzi o rodzinę, niektórzy nigdy więcej się nie pojawili. Inni, jak Sofia, wrócili z żalem, starając się odbudować mosty. Ale lekcja pozostaje taka. Ludzie mogą próbować połknąć cię żywcem, ale dopóki masz głos, pamięć i odwagę, nikt cię nie uciszy. A butelka chloropromazyny? Leżała w szufladzie na pamiątkę. Abym nigdy nie zapomniał, prawda, niezależnie od tego, jak gorzka może być, zawsze w końcu zwycięża. Dom przetrwał próbę czasu niczym statek zakotwiczony na spokojnej wodzie. Ściany z cegły, niegdyś popękane przez suchość Bucklands, zyskały nowe warstwy gliny i wapna, zmieszane z moimi własnymi łzami w dniach, gdy zaginiony dziadek Antonio bolał jak otwarta rana. Podczas krótkich zim piec opalany drewnem nadal palił płomienie, ogrzewając dłonie tych, którzy nadal byli chętni do odwiedzenia. Sofia rzeczywiście wróciła z oczami opuchniętymi od płaczu i z zawiniątkiem materiału w dłoniach, a w środku drewniane łyżki, które zabrała wiele lat temu, teraz odpowiednio wyczyszczone i wypolerowane. Kiedy położył je na kuchennym stole, nic nie powiedział, po prostu oparł czoło o moje ramię i tak stał, aż popołudniowe słońce rozpuściło napięcie między nami. Inni, ci, którzy już się więcej nie pojawili, od czasu do czasu wysyłali listy, pełne kiepskich wymówek i pustych obietnic. Czytałem je, starannie składałem i trzymałem w pudełku po butach pod łóżkiem, razem ze starymi rachunkami i notatkami, które dziadek Antonio pisał do siebie, jakby bał się zapomnieć własnych pomysłów. Ziemia nie należy do człowieka, to człowiek należy do ziemi, powiedział jeden z nich, pospiesznie zapisując na kawałku gazety. Uśmiechnąłem się, gdy przeczytałem to ponownie, bo dokładnie o to chodziło. Dom nie był mój, ja byłem jej. I to zrobiło różnicę.
Lata mijały, a wraz z nimi zmiany, które narzuca dopiero czas. Raz wyschła studnia i musieliśmy kopać głębszą, aż znaleźliśmy żyłę wodną, o której mówił dziadek. Drzewa pomarańczowe na podwórku ustąpiły miejsca sądowi mango, które są bardziej odporne na suszę. A ja, która kiedyś byłam dziewczyną przestraszoną ciężarem decyzji, stałam się kobietą, która podpisywała dokumenty w ratuszu, negocjowała z miejskimi kupcami, uczyła miejscowe dzieci czytać, korzystając z tych samych zniszczonych książek, które dziadek trzymał na półce. Bywały noce, kiedy budziłem się spocony i śniłem o butelce chlorpromazyny. W koszmarze otworzyłem je, a w środku nie było pigułek, ale ziarenka piasku tego samego, który wiatr niósł z pustyni na nasze podwórko, gromadząc się w rogach werandy niczym ostrzeżenie. Budziłem się wtedy, podchodziłem do szuflady i dotykałem zimnej szklanki, żeby się upewnić, że nadal tam jest. Nie z nienawiści, nie z zemsty, ale jak lustro. Bo prawda, gdy stajemy przed nią twarzą w twarz, nie potrzebuje masek. To właśnie jednego z tych dni, po rzadkim deszczu, który pozostawił w powietrzu zapach mokrej ziemi, Sofia wpadła na pomysł. Chciałam zamienić dom w miejsce, w którym będą przechowywane historie regionu nie w muzeum, nie, ale w przestrzeń życiową, w której starsi ludzie będą mogli opowiadać historie, a dzieci będą mogły ich słuchać, gdzie przepisy z warzywniaków nie zaginą, a rymowanki nie zginą wraz z tym, kto je zaśpiewa. Patrzyłem na nią długo, gdy słońce osuszało kałuże na kamiennej posadzce. Potem tylko skinąłem głową. Bo w końcu dziadek Antonio zawsze to robił, zatrzymywał to, co było bezcenne. Zorganizowanie wszystkiego zajęło nam miesiące. Ściany zyskały półki z glinianymi garnkami z odręcznymi napisami. Mąka maniokowa tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy rok, miód pszczeli bezżądły zbiór dwa tysiące trzeciego roku. Ławki na werandzie zastąpiliśmy fotelami bujanymi, a w miejscu starego radia umieściliśmy dyktafon, na którym każdy mógł zostawić swoje zeznanie. Sofia przyniosła starą maszynę do szycia i zaczęła uczyć dziewczyny robić koronki, ja natomiast prowadziłam warsztaty pisarskie, gdzie starsze dyktowały swoje wspomnienia, a ja przepisywałam je słowo po słowie, bez poprawiania błędów, bez usuwania akcentów. Któregoś dnia w drzwiach pojawił się mężczyzna, którego nie widziałam od dzieciństwa. Miał na sobie znoszony garnitur, a w rękach trzymał znoszony skórzany kapelusz. Był kuzynem dziadka Antonio, tym, który wyjechał do dużego miasta i zaginął. Rozejrzał się po ścianach pokrytych teraz zdjęciami i wiadomościami, po zapachu ciasta kukurydzianego dochodzącego z kuchni i jego oczy się rozjaśniły. Podobałoby mu się to, mruknął, bardziej do siebie niż do mnie. On wie, odpowiedziałem, nalewając mu szklankę wody z miętą. Zawsze wiedział. Kuzyn został na trzy dni. Opowiadał historie, których nie znałem, o czasach, gdy dziadek Antonio był młody i uparty, gdy dom był tylko lepianką z gliny i marzeniami. Przed wyjściem zostawił na stole kopertę. W środku nie było pieniędzy, ale teksty piosenek, które skomponował w młodości, inspirowane tymi krainami.
Do kolekcji, powiedział z nieśmiałym uśmiechem. Wieczorem, kiedy już wszystkich nie było, podszedłem do szuflady i wyjąłem butelkę chloropromazyny. Tym razem nie czułem ani złości, ani strachu. Tylko głęboka cisza, jak rzeka po powodzi. Otworzyłem wieczko i wypuściłem na dłoń pigułki żółte, zużyte przez czas. Następnie, jedno po drugim, pochowałem je u podstawy najstarszego drzewa mango na podwórzu, podczas gdy księżyc w ciszy świadczył o tym. Następnego dnia w tym samym miejscu posadziłem słonecznik. Bo przecież prawda nie jest tylko gorzka. Może być również w stanie uśpienia, czekając na odpowiedni moment na rozkwit. Taipa i sny, co zostaje. Nasiona słonecznika potrzebowały dużo czasu, aby wykiełkować. Pierwsze tygodnie upłynęły pod znakiem suchego lądu i ciężkiego nieba, jak gdyby sama kraina opierała się wierze, że może narodzić się tam coś nowego. Ale podlewałem go codziennie, wcześnie rano, zanim słońce spaliło delikatne liście. Czasami, gdy woda przepływała mi między palcami, myślałem o człowieku piszącym teksty, o tym, jak jego oczy błyszczały, gdy opowiadał o kolekcji. Wiedziałem, że nie wróci. Niektórzy idą przez życie tylko po to, żeby coś po sobie zostawić, jak powiew wiatru, który porusza liśćmi i idzie dalej. Tymczasem domek z gliny ożył w sposób, jakiego się nie spodziewałem. Ściany, spękane czasem, zaczęły wypełniać się opowieściami. Nie tylko moje, nie tylko człowieka z piosenkami, ale także tych, którzy przybyli, przyciągnięci plotką, że przechowujemy tam wspomnienia. Kobieta przyniosła pamiętnik od babci, pisany fioletowym atramentem, zawierający przepisy na ciasta i notatki dotyczące suszy w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Pojawił się stary cieśla ze skrzynką zardzewiałych narzędzi, twierdząc, że należą one do jego ojca, który zbudował pierwszy most na rzece. Stopniowo w szufladzie, w której wcześniej znajdowały się tylko moje pigułki, zaczęły pojawiać się listy, wyblakłe fotografie i zatrzymany w czasie zegarek kieszonkowy. Wtedy zakwitł pierwszy słonecznik. Nie był wysoki ani tak żółty jak te, które widziałem w książkach, ale był tam, uparty, zwrócony twarzą do słońca, jakby chciał udowodnić, że coś rzeczywiście może wyrosnąć na tej ziemi. Tej nocy śnił mi się wąż. Nieprawdziwe drzewo, liściaste i pokryte bliznami, ale jego młodsza wersja, z cienkimi gałęziami i liśćmi drżącymi przy najlżejszym oddechu. We śnie zakopałem coś pod spodem, ale nie były to pigułki. To były nasiona. A kiedy się obudziłem, wiedziałem, że nie tylko ziemia wymaga nawożenia, ale także to, co w sobie nosimy. Następnie zdecydowałem się przekształcić dom w miejsce przechowywania i dzielenia się. Nie muzeum, nie zakurzone archiwum, ale przestrzeń, w której ludzie mogli przynieść to, co nie mieściło się już w szufladach domów, ale czego też nie dało się wyrzucić. Teksty piosenek mężczyzny miały całą ścianę dla siebie, pisane odręcznie na brązowym papierze, jakby wciąż były komponowane.
Przepisy babci kobiety spisano w oprawionym w skórę notatniku, który trzymano na kuchennym stole, dostępnym dla każdego, kto chciał ich spróbować. A narzędzia stolarskie wisiały na drewnianym sznurze do bielizny, jakby w każdej chwili mogły się komuś przydać do naprawy. Z czasem wieść się rozeszła. Przybyli obcy z odległych miast, niektórzy tylko żeby zobaczyć, inni żeby coś zostawić. Pewnego razu dziewczynka zostawiła szmacianą lalkę bez ręki, mówiąc, że to wszystko, co pozostało z jej dzieciństwa. Innym razem starszy mężczyzna przywiózł z nieistniejącej już plaży butelkę piasku, którą pochłonęło morze. Przyjąłem wszystko bez pytania, bo zrozumiałem, że pewnych rzeczy nie trzeba wyjaśniać, trzeba je tylko zachować. Słoneczniki, teraz w większej liczbie, podążały za ruchem słońca niczym cichy chór. Czasami, gdy wiał wiatr, jego płatki odrywały się i leciały na balkon, jakby one też chciały wziąć w tym udział. Któregoś popołudnia drzwi się otworzyły i weszła kobieta niosąca drewnianą skrzynkę. Nie musiał nic mówić. Poznałem jego oczy, były takie same jak u mężczyzny z piosenek. Poprosił mnie, żebym to przyniósł, powiedział, kładąc pudełko na stole. W środku znajdowała się stara gitara ze zużytymi strunami i pękniętym gryfem. Powiedział, że to będzie to miejsce. Ostrożnie dotknąłem strun i powietrze wypełnił ochrypły, niemal łamany dźwięk. To nie była piosenka, tylko luźny akord, jak westchnienie. Ale to wystarczyło, żeby kobieta po raz pierwszy się uśmiechnęła. Na tej gitarze napisał wszystkie te piosenki i powiedział. Po śmierci mojej mamy przestał grać. Ale zawsze mówiłem, że pewnego dnia znów ich usłyszę. Nic nie obiecałem. Po prostu umieściłem gitarę w rogu pokoju, gdzie padało prosto popołudniowe światło, jakby to była scena. A kiedy kobieta wyszła, wziąłem zeszyt z literami i zacząłem je czytać na głos, jakbym badał echo słów w tej przestrzeni. Nie miałam głosu, żeby śpiewać, ani umiejętności ułożenia melodii, ale to nie miało znaczenia. Ważne, że listy po tak długim przechowywaniu znów oddychały. Z biegiem lat gliniany dom stał się punktem na mapie, którego nie było na żadnej oficjalnej drodze. Ludzie nazywali go domem rzeczy, które pozostają lub po prostu kolekcją. Ściany, wcześniej gołe, teraz pokryły się obrazami, fotografiami, przedmiotami, które nie miały już właścicieli, ale o których nie można było zapomnieć. Słoneczniki rozmnożyły się, a ich nasiona zebrano i rozdano każdemu, kto chciał zasiać odrobinę tej pamięci na swojej ziemi. A ja nadal piłam poranną kawę na balkonie i obserwowałam płynącą rzekę, obojętną na pogodę. Czasami, gdy wiatr wiał z północy, niósł ze sobą zapach deszczu, jeszcze zanim pojawiły się chmury. W takich chwilach zamykałem oczy i przypominałem sobie dzień, w którym zakopałem pigułki. Nie jako pożegnanie, ale jako sadzenie. Bo pewne rzeczy trzeba pogrzebać, żeby inne mogły się narodzić. I tak między błotem a snami życie toczyło się dalej nie bez bólu, nie bez blizn, ale z pewnością, że nawet najbardziej zniszczone rzeczy znajdą miejsce na ocalenie.